Who can say where the road goes, where the day flows? Only time. And who can say?
Po prostu miałam taką potrzebę pisania wierszy, ale wierszy. I pamiętam, że tak, że pisałam jakieś wierszyki jeszcze, ale i czytałam je mojemu dziadkowi. Bo dziadek w moim życiu był dla mnie takim, no mistrzem, takim, no, dziadek mnie rozumiał. Ja bym nie przeczytała mojemu tacie, mojej mamie, nie, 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 oni nie byli dla mnie wtedy odbiorcami, ale dziadek tak. Więc to się chyba zaczęło wtedy. I to pisanie trwało tak, ale nie bez przerwy, czyli były momenty w moim życiu, kiedy pisałam, potem nie pisałam i znowu pisałam, więc właściwie, ale to jakby można powiedzieć, to pisanie wierszy, to jest taka moja potrzeba. To ja nigdy nie pisałam wierszy z zamiarem, że to piszę dla kogoś, że ja to chcę wydać. Owszem, rzeczywiście był taki moment w moim tym pisaniu, kiedy było takie kiedyś wydawnictwo <clears throat> poetyckie, to było czasopismo. I rzeczywiście ja do tego czasopisma chyba wysłałam jakiś swój wiersz i nawet potem otrzymałam jakąś nagrodę. To znaczy, że mój wiersz został gdzieś tam zamieszczony. To tak dla satysfakcji, no było miło. Więc ogólnie pisałam i piszę właściwie z takiej potrzeby. No to tak to już jest, że teraz wiele osób pisze książki, a ja no piszę wiersze. Może je wydam, może chodzi o to, że może ktoś po przeczytaniu któregoś mojego wiersza coś znajdzie dla siebie, bo rzeczywiście po wydaniu tego tomiku Który, tak, o tym, tak.
Mówimy o tym, przepraszam, że tu wejdę w słowo. Tu jest tomik pani Heleny. Jestem swoją chwilą. Tutaj kilka egzemplarzy jeszcze zostało. Jak po spotkaniu kto z Państwa będzie miał ochotę, to można zakupić. I podpis autorki. Przepraszam, już dygresję chowam.
Tak. Chodziło też o, tak, po wydrukowaniu tego tomiku oczywiście rozdałam, dałam moim przyjaciółkom, a szczególnie takim moim przyjaciółkom, które mam właściwie z dzieciństwa. I potem słyszałam taką jakby zwrotną informację, że czytając jakiś mój wiersz, tak odniosły to do siebie. I wtedy mi tak się zrobiło bardzo miło, bo może nie tylko o sobie, nie dla siebie piszę, ale też ktoś może coś tam znaleźć.
Właśnie mówi Pani o emocjach, które towarzyszą w Pani wierszach, ale też mówi Pani o tych przerwach w swojej twórczości, że raz piszę, raz nie piszę, raz mam dłuższe przerwy, raz krótsze, ale przychodzi taki moment, że bierze Pani kartkę i siada i pisze. Jakie to są najczęściej momenty? Momenty radosne, momenty, które coś upamiętniają, czy wręcz odwrotnie?
No, wręcz chyba odwrotnie. Czyli tak jak ktoś kiedyś powiedział, co mi się obiło uszy, no ktoś inny, że na ogół poeci wyrażają swoje emocje, kiedy mają tak zwanego doła życiowego. Więc może to jest chyba tak. Czyli tak zwane nie najprzyjemniejsze doznania życiowe wyzwalają jakby taką potrzebę przelania czegoś na papier. No coś w tym chyba tak, raczej tak.
I to czuć i bardzo poprosimy teraz o przybliżenie nam kilku wierszy. Państwa bardzo zachęcam do przeniesienia się w świat, w chwilę Pani Heleny. Pani Helena zaznaczyła sobie tutaj te, które są dla Pani chyba ważne i najbliższe.
No chyba tak, no właściwie trudno powiedzieć, czy... No ale być może tak jest, że one są jakieś takie najbardziej z tego tomiku istotne. Zresztą byłam tu jakby ograniczona czasowo, <laughs> więc nie mogę czytać wszystkich wierszy, ale jakieś takie kilka. No właśnie widzę, że widzę. <clears throat> <clears throat> Taki wiersz pod tytułem Było. Byłam jak nocne niebo, nieobecna. Istniałam na krawędzi dotyku, świadoma miejsca bez teraz. Byłam myślą wbitą w obraz. Rozdawałam słowa jak kwiaty, jak zapach. No trochę smutny, prawda? No
No tak jak tu pani mówiła, że poeta pisze, no i też pani też te chwile takie, można powiedzieć, niekoniecznie trudne, ale które w życiu też każdego z nas są, które są właśnie trudniejsze, smutniejsze albo po prostu ani nie są trudne, ani smutne, ale pora roku też nas jakoś ukształtuje właśnie.
też tak.
Pora roku, jesień, jakąś niesie w sobie nostalgię, niesie w sobie jakąś taką mgłę, niesie coś, co jest zupełnie inne niż piękny, letni, słoneczny, z lekkim wiaterkiem dzień. To są dwa inne światy i one na pewno wyzwalają nas zupełnie inne emocje, niekoniecznie właśnie złe czy jakieś straszne. Po prostu aura bardzo na nas wpływa. Czy odczuwa też pani, że aura?
Bardzo. Jakby tak właściwie to odczułam to bardzo, bardzo, żeby nie powiedzieć, że jestem jakąś taką meteoropatką, ale tak jest rzeczywiście. Zmiana pogody i to wpływa na mój nastrój i rzeczywiście tak może to być nieraz inspiracją, nie coś jakiegoś głęboko smutnego, ale nawet tak jest inspiracją do napisania, do podzielenia się, nie wiem, właściwie ja nie wiem, czy ja się z kimś chcę dzielić. Chodzi o to, że mam potrzebę na przykład wyrażenia, no na przykład tego, co czuję, emocji, choćby tylko tyle.
Proszę nam tu przybliżyć swoją twórczość, jeszcze kilka strof.
Taki wiersz potem.
Jeszcze dziś czekam, odkrywam, jak boli samotność. Nie umiałam tłumaczyć snów. Gdy ciebie nie ma, niczego nie zmieni znaczenie słów. Tak trzeba, nie mówię żegnaj. Do widzenia, bądź zdrów. Pamiętaj i czasem we wspomnieniach wróć. Potrzeba nam było prawdy o sobie. Teraz dla ciebie jestem, ty nie wiesz, że kocham, nie wiesz, jak pragnę, byś był ze mną znów. To taki wiersz to było. Trochę z tych emocji już wyrosłam. Dobra, coś innego.
Bo wiecie Państwo, o poezji czy o książkach rozmawia się dość trudno. Najlepiej poezję się słucha i przeżywa razem z autorem. Zakupić tomik wierszy w cenie 20 zł. Jeśli ktoś z Państwa będzie chciał z podpisem autorki tam później się spotkać nawet na chwileczkę, to bardzo serdecznie zapraszamy. Pani Heleno, jeszcze zanim zakończymy nasze spotkanie, takie piękne, wolne, spokojne, taka jak jest poezja, która przynosi nam wszystkim wytchnienie. Człowiek nie musi się znać na poezji, ale słuchając takie dobrane słowa, które są właśnie bardzo osobiste, wynikają z czyichś emocji, to można się w te emocje przenieść razem z panią. Proszę mi jeszcze powiedzieć, skąd pani czerpie inspiracje literackie? Czy ma pani swojego ulubionego poetę?
Oj, to jest trochę trudne pytanie, bo ja musiałabym chyba sięgnąć właściwie chyba do mojego liceum. Tak, inspiracją, no może ja tu nie naśladuję, ale rzeczywiście tak, romantyzm w literaturze polskiej był dla mnie taką częścią literatury języka polskiego, który mnie tak jakoś poruszał. No i rzeczywiście Norwid, Słowacki, oj, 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 klasyka, ale tak. Myślę, że tak. To ja się tak wzruszałam, czytając te wiersze. Pamiętam bardzo wiele tych wierszy.
Co mi zresztą z łatwością przychodziło, znam na pamięć, nawet je zamieściłam w swojej pracy, tej no pracy, jaką piszemy, <laughs> maturalnej, bo za moich czasów wyglądało to inaczej. No tak.
Pani Heleno, czekamy na wiersz, który ładnie podsumuje. Ja chciałam tylko, trzymam Panią za słowo, że Pani dalej tworzy, pisze i że spotkamy się na kolejnym wieczorze, może w piękny jesienny, mglisty wieczór lub w piękną wiosną, którą Pani tak bardzo lubi.
No bardzo bym chciała. No tak, na koniec przeczytam taki wiersz. Mnie się wydaje, że taki najbardziej może optymistyczny, <laughs> chociaż nie wiem. Wiersz pod tytułem Życie. Uparcie i skrycie usiłuję pokochać cię, życie. Zamykasz się i zaciemniasz, wystawiasz rachunki, na drobne rozmieniasz. Czasem cię nie rozumiem, lecz skrycie kochać cię pragnę i mocno przeżywać o życie. Ty nieodkrytą kartą otwierasz się i zamykasz, drażnisz i mamisz, śmiejesz się i płaczesz ze mną, a ja i tak w zachwycie usiłuję pokochać cię, życie.
Pani Heleno, bardzo, bardzo dziękujemy. Ja tutaj pozwolę sobie przeczytać to, co Pani, zachęcając Państwa do zapoznania się też z całością tomiku Jestem swoją chwilą, to, co Pani o nim napisała. Mój tomik Jestem swoją chwilą to wiersze o emocjach. Na bazie przeżyć są zapiskiem chwil poświęconych na refleksję, z myślami wypełniającymi przestrzeń, zawsze z puentą lub pytaniem dlaczego albo po co. Jeszcze raz wielkie brawa i wielkie podziękowanie za to, że zechciała się Pani z nami podzielić. O, Karolinka tutaj <clears throat> symboliczna róża. Jeszcze raz dziękujemy. Zapraszamy.